Wczoraj w Rzeszowie odbyło się ostatnie w tym roku spotkanie z cyklu Spotkania Dobrej Mamy. Co to znaczy być dobrą mamą? A to pytanie skieruję do Państwa siedemnaście siedem dwójek, ale także do naszego gościa, pani Dorota Prokopiak z redakcji poradnika Dobra Mama jest w studiu. Dzień dobry, witam Panią.
Witam serdecznie.
Co to znaczy być dobrą mamą?
Myślę, że dobrą mamą to znaczy, że mamą taką, którą się chce być, ale mamą dziś, w dzisiejszych czasach taką oczytaną, przygotowaną, z taką wiedzą praktyczną i pragmatyczną, z mamą, która świadomie planuje macierzyństwo, albo właśnie z taką mamą, która potrafi się z tym macierzyństwem zmierzyć.
To chyba taka norma, szczególnie gdy kobieta pierwszy raz zachodzi w ciążę i spodziewa się dziecka. W trakcie ciąży obkłada się gazetami, poradnikami, książkami. Chce być przygotowana na to, co się może wydarzyć w ciąży, chce być przygotowana na to, jak ma wyglądać poród i chce być przygotowana na to, co ją spotka po porodzie.
Źródeł wiedzy jest bardzo dużo.
Nie wszystkie są te, te właściwe.
Nie wszystkie, dokładnie, nie wszystkie są właściwe i żeby od tej wiedzy nie zwariować i wybrać rzeczywiście te najwartościowsze źródła, to polecam właśnie czytanie tych fachowych poradników, opinii ekspertów. W internecie rzeczywiście możemy może bardziej więcej takiej życiowej do wiedzy dotrzeć, natomiast rzeczywiście, żeby się nie wystraszyć, a dobrze przygotować, to polecam korzystanie z rad specjalistów.
No bo dobrze, jeżeli wejdziemy na jakiekolwiek od forum w internecie, to tam natychmiast zetkniemy się z odwieczną dyskusją piersią czy butelką.
Dyskusja jest odwieczna, natomiast żyjemy w czasach, w których karmienie piersią jest zdecydowanie bardziej propagowane i z tego, co wiemy, wynika z tego jak najwięcej korzyści, albo nawet same korzyści, więc rzeczywiście w dzisiejszych czasach jest dużo wsparcia w kierunku karmienia piersią i ze strony właśnie położnych, lekarzy z branży okołoporodowej, szkoły rodzenia przygotowują do tego zjawiska i mamy rzeczywiście z tego chętniej korzystają. Natomiast nie zawsze jest to możliwe i te mamy, które mają trudności albo z jakichś powodów nie mogą karmić, też muszą dotrzeć do wiedzy, która im powie, jak właściwie postępować przy tym, kiedy tego piersią karmić nie mogą.
I wcale nie mają czuć się gorsze i wcale nie mają czuć się wyrodnymi matkami tylko dlatego, że nie karmią dziecka piersią, bo nie mogą.
Absolutnie nie ma takiej selekcji na mamy karmiące piersią i mamy butelkowe. Często to nie wiąże się z jakimś wyborem, a już na pewno nie powinno się wiązać z jakąś krytyką.
Często to są sytuacje albo w których ktoś właśnie zostaje do tego zmuszony, dlatego szkoda się nad tym zastanawiać. Na szczęście właśnie i takie, i takie mamy mają dzisiaj wsparcie merytoryczne ze strony specjalistów i w mediach, i w prasie, i w poradnikach. Także też mogą się do tego dobrze przygotować.
Mama piersiowa, powiedzmy to tak, i mama butelkowa to jedna i druga dobra mama. Mówimy o tych poradnikach, którymi się obkładamy, będąc w ciąży. Można skorzystać również z takich propozycji, jakie Państwo wysuwają, to znaczy warsztaty dobrej mamy i takie spotkania, które organizuje redakcja Dobrej Mamy. Jak wyglądają takie spotkania? Kto może trafić na takie spotkanie i czego można się na nich nauczyć?
Spotkania są bezpłatne. To jest właśnie ten dostęp dla wszystkich, więc zapraszamy wszystkie, przede wszystkim kobiety w ciąży, ale też na warsztaty przychodzą młodzi rodzice, często z maluszkami, w zależności od tego, kto zasiada w loży specjalistów, bo bardzo często pojawia się pediatra i właśnie te pytania już z punktu widzenia rodzica często też padają. Inicjatywa warsztatu właśnie powstała między innymi dlatego, żeby te mamy miały dostęp do tej wiedzy dodatkowej, oprócz lekarzy i opieki, którą mają w czasie ciąży. To jest ta okazja do tego, by swoją wiedzę albo problemy czy jakieś inne niepokojące aspekty skonsultować z innym specjalistą niż na co dzień lekarz prowadzący. Ponieważ pytania do specjalistów są zadawane na podstawie anonimowych ankiet, tak naprawdę mamy w tych ankietach pytają o wszystko i to jest bardzo fajne, że nie ma wstydliwych tematów i rzeczywiście w panelu medycznym dyskutujemy naj, najróżniejsze tematy i myślę, że być może ktoś bałby się zadać takie pytanie osobiście, więc nie ma tu tematów tabu, rozmawiamy o rzeczach najtrudniejszych, wiele kontrowersji, szczepić czy nie szczepić, rodzić ze znieczuleniem czy bez znieczulenia, bankować krew czy jej nie bankować. Dużo słyszymy dzisiaj właśnie takich, mówimy o krwi pępowinowej, tak.
Mówimy o krwi pępowinowej,
Więc dużo jest takich aspektów i często decyzji, które mama musi podjąć na etapie ciąży, więc jest to okazja do tego, aby swoją wiedzę skonsultować z innymi specjalistami. A oprócz tego na nasze warsztaty zapraszamy naszych partnerów z łam, z łamów Dobrej Mamy. Są to firmy specjalistyczne, które też przyjeżdżają ze swoją propozycją rynkową, ofertą. Oprócz poważnych tematów medycznych mamy też przyjemne, jak nowości rynkowe w świecie wózków, akcesoriów dla mam, mnóstwo produktów, które ułatwiają to macierzyństwo, więc też często mamy mają okazję przekonać się o, o takich właśnie produktach i ofercie, aktualnej ofercie rynkowej.
ale jednocześnie pewnie spotykają się również z pomysłem, aby wrócić do starych ekologicznych metod i na przykład porzucić jednorazowe pieluszki na rzecz pieluszek tetrowych, a to wiąże się z praniem, gotowaniem, prasowaniem i tak dalej, i tak dalej.
Mnóstwo alternatyw dzisiaj proponuje nam właśnie rynek parentingowy. Pieluszki wielorazowe to już nie są właśnie takie tetry, chociaż do nich oczywiście też jest, jest powrót. Natomiast właśnie różne rozwiązania ekopieluszek, ekoprania, ekoodżywiania, także jesteśmy w trendzie eko, co nie jest takie złe, bo jeżeli zwracamy na to uwagę, by żyć lepiej i zdrowiej, to się wpisuje chyba w naszą, naszą codzienność taką współczesną. Natomiast różne, różne tematy są poruszane też między mamami. One mają okazję się spotkać ze sobą i też się wymienić doświadczeniami, może pytaniami. Więc to też są, te spotkania mają charakter bardziej właśnie taki, można powiedzieć, przy kawie, luźniejszy, gdzie mamy mogą też rozmawiać ze sobą.
Bo to są już mamy i przyszłe mamy. Czyli można korzystać z doświadczeń już tych, które na przykład przeszły ostatni etap ciąży, na przykład skurcze przepowiadające, poród i tak dalej, i tak dalej.
Z Często uczestniczki wracają na nasze warsztaty, przy drugiej i kolejnej ciąży pojawiają się na naszych warsztatach, więc ja myślę, że też jest to tak, że z czasem wiele rzeczy się zmienia i warto się dowiedzieć czegoś nowego, chociażby jak pielęgnacja pępka. Kiedyś za, za czasów jeszcze przed kilku lat stosowało się spirytus, później różne środki farmakologiczne. Dzisiaj mówimy o właśnie pielęgnacji na sucho. Więc to się cały czas zmienia i widać, że te mamy chcą być na bieżąco, które uczestniczą w naszych warsztatach.
To są takie praktyczne rady, jak poradzić sobie z ciążą, potem, potem już z pielęgnacją dziecka. A co z baby bluesem? Czy z czymś, co jest tą drastyczniejszą formą baby bluesa, czyli z depresją poporodową?
To jest ta ciemniejsza strona macierzyństwa, o której często się nie mówi, albo mamy właśnie...
No bo kobieta powinna być zachwycona, szczęśliwa i rozanielona tym yy... faktem, że dziecko się urodziło.
Są takie stereotypy, jak właśnie kolorowe poradniki tryskające szczęściem i różowymi falbankami. Nie zawsze tak jest.
Bo całą noc dziecko ryczało, chciałam się położyć po południu, a tymczasem dostało kolki i znowu ryczało.
Bo nikt właśnie o tym nie powiedział, że to dziecko płacze i czasami płacze bardzo dużo, że się nie wysypiamy. Więc tak naprawdę z jednej strony nie da się wszystkiego opowiedzieć komuś, kto jeszcze tego nie przeżył. Z drugiej strony najważniejsze jest to, by wiedzieć, gdzie szukać pomocy i porad. Na łamach poradnika Dobra Mama bardzo często poruszamy te tematy, ponieważ w redakcji Dobrej Mamy jest wiele mam, które różne aspekty macierzyństwa przechodziły i też tym możemy się dzielić po prostu z doświadczenia i też wiemy, jak o tym mówić.
Tak, zgadza się. Bardzo często w tej konfrontacji z rzeczywistością po prostu brakuje nam sił, energii, przychodzi zmęczenie, niewyspanie i oprócz tego właśnie taka mała istota, która nagle wymaga stuprocentowej uwagi dwadzieścia cztery godziny na dobę. Natomiast są to momenty, są to okresy, które przechodzą i też trzeba wiedzieć, tak jak wspomniałam, gdzie szukać pomocy, właściwych porad, bo wiele problemów można, można rozwiązać i przede wszystkim chodzi o wsparcie, o wsparcie ze strony partnera, rodziny, to też jest bardzo ważne. Ważne jest też to, że dzisiejsi tatusiowie bardzo aktywnie uczestniczą od momentu właśnie ciąży, są obecni przy porodzie i później świetnie się sprawdzają w roli ojców i, i to jest ważne, aby właśnie takie wsparcie otrzymać i myślę, że z każdą depresją w końcu można sobie poradzić.
Bo powiedzmy sobie jasno, dobra mama nie musi być doskonała i może mieć gorszy dzień.
Oczywiście dobra mama to nie jest mama idealna, taka od A do Z, która wstaje rano, zawsze uśmiechnięta, jest wyspana, zadbana. Dobra mama to przede wszystkim taka mama, która odnajduje satysfakcję z tego, że jest tą mamą, jest szczęśliwa z tego względu, że, że jest dziecko i, i to dziecko jednocześnie też jest szczęśliwe. To stare, dobre powiedzenie, szczęśliwa mama to, to szczęśliwe dziecko. Dobra mama to jest taka mama, która postępuje według swoich zasad, zgodnie ze swoimi założeniami, wie, gdzie szukać pomocy, nie bój, nie boi się o tym mówić, nie boi się mówić właśnie o trudnościach, nie koloryzuje, więc dobra mama to nie jest idealna mama, to jest po prostu szczęśliwa.
I potrafi odpuścić te niekonieczne obowiązki, jak ja to nazywam. Czyli nie zawsze wszystko musi być wysprzątane, wyprasowane i, i obiad dwudaniowy z deserem.
Myślę, że macierzyństwo weryfikuje ten dotychczasowy czas i porządek dnia i z wielu rzeczy się rezygnuje. I okazuje się, że bez tego też posprzątanego domu można przeżyć i bez wyprasowanych dokładnie śpiochów też dzieci mogą być szczęśliwe.
Cykl warsztatów w tym roku wczoraj zakończył się, ale to nie znaczy, że Państwo nie organizują kolejnych, które w przyszłym roku.
Absolutnie. Ta wzrastająca frekwencja z warsztatów na warsztaty jest dla nas takim motorem do tego, aby właśnie kontynuować na pewno. Chociaż cały czas co roku zastanawiamy się, zamykając jedną edycję, co nowego zrobić w kolejnych edycjach, tak aby formułę zmienić, aby nie zanudzić do końca i do tej pory nam się udaje. Tym razem pomyśleliśmy też o tym, aby to właśnie te mamy, dotychczasowe uczestniczki naszych warsztatów zapytać, jak chciałyby, aby wyglądały warsztaty w przyszłym roku, czego brakuje na naszych warsztatach, więc będziemy bardzo mocno opierać się na opinii dotychczasowych uczestniczek. W związku z tym, że jeszcze do niedawna w Rzeszowie niewiele się działo wokół właśnie tego tematu kobiet w ciąży, bardzo nas to cieszy, bo zaczęło się dziać i przyjeżdżają inni organizatorzy, których my też medialnie wspieramy.
Więcej się dzieje wokół właśnie bezpieczeństwa maluchów, wokół właśnie tej świadomej mamy w ciąży. Odbywają się warsztaty. Nasze oczywiście też się pojawią w przyszłym roku, także program myślę, że dla mam będzie, będzie na pewno bogaty, także każdy będzie mógł wybrać tematykę dla siebie. Poza tym właśnie ten patronat honorowy, który otrzymaliśmy od prezydenta miasta, też mobilizuje nas do tego, aby te mamy dalej edukować i, i w tym kierunku to właśnie wiedzę parentingową przekazywać dalej.
Noblesse oblige. Czekamy zatem na te kolejne warsztaty, na ciekawe zajęcia i na podnoszenie świadomości nas, mam i wszystkich innych, którzy powinni nam pomóc w tym, aby być dobrą mamą. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu. Pani Dorota Prokopiak z redakcji poradnika Dobra Mama była gościem magazynu Między nami.
Ja również dziękuję. Miłego dnia Państwu.